Anna Kopyto, Kapryśna kula. Bardzo daleko stąd, a może było to bardzo blisko, w spokojnej, zielonej krainie żyła sobie dziewczynka o imieniu Noa. Codziennie chodziła nad rzekę, bo lubiła wpatrywać się w wodny nurt i nieopodal rosnące przepiękne kwiaty. Pewnego razu napotkała na swojej drodze coś, co przypominało jej barwny kwiat, ale kwiatem nie było. W rzeczywistości była to dziwna kula. Noa ucieszyła się, że na łące jest jeszcze coś, czego nie zna, i zaczęła się jej przyglądać. Było w tym znalezisku coś tajemniczego i przyciągającego. Noa rozejrzała się, czy nie ma nikogo wokół, kto mógłby odebrać jej kulę i, ujmując ją w dłonie, zerwała z łodygi, na której rosła. W tym momencie kula zajaśniała i powoli zaczęła odkrywać swoje wnętrze. Dziewczynka ucieszyła się, że posiada coś tak pięknego, czego nikt inny jeszcze nie zna. Oglądając kulę, Noa zauważyła jednak, że cieniutka nić łączy ją nadal z łodygą. Próbowała ją zerwać, ale była tak mocna, że jej się to nie udało. Zauważyła też, że nić odkręca się z kuli tak, jakby była motkiem wełny. Rozkręcała więc nić z kuli w nadziei, że w którymś momencie będzie tak słaba, że da się zerwać. Jeszcze nie wiedziała, że nici zerwać nie można, a ta, rozwijając się, zmienia się w kulę inną niż była wcześniej. Nagle radość, jaką czuła Noa, zniknęła, a pojawiły się zwątpienie i rozczarowanie. Poczuła też smutek, gdy spojrzała ponownie na kulę, bo zobaczyła, że teraz jest ciemna i brzydka. Nawet nie zauważyła, kiedy ukryło się słońce, a gdy ponownie spojrzała w niebo, było ono szare i niepokojące. Zatęskniła za piękną kulą i stwierdziła, że to pewnie przez to, że tak bardzo nie chciała jej stracić. Zrobiła się ona taka odrażająca. W momencie, w którym chciała ją wypuścić z rąk, zauważyła, że pod czernią zaczyna się coś świecić. Zaciekawiona tym nadal rozwijała nić, a choć trwało to bardzo długo, w końcu ukazała jej się złocista bryła, coraz bardziej jaśniejąca i wspaniała. Nigdy w życiu z czymś takim nie obcowała.
Wszystko wokół niej stało się równie wspaniałe. Ogarnęła ją niepohamowana euforia. Skuszona pragnieniem, by kula była jeszcze cudowniejsza, odkrywała zachłannie kolejne jej warstwy. Szybko zapomniała, jak kula potrafi być zmienna. Uczucie, które tak bardzo nią zawładnęło, zmieniło się w niepokój i pustkę. Kula zrobiła się czarna, ale tym razem ciężka i tak szorstka, że niemal raniła dłonie. Wokół zapanowała ciemność. Noę ogarnęła rozpacz. Obwiniała się, że nie zostawiła kuli w spokoju. Przed chwilą była tak piękna. Dziewczynka zaczęła więc nakręcać nić z powrotem, ale to nie pomogło. Nie dało się niczego przywrócić. W swoim nieszczęściu przypomniała sobie jednak, że taki mroczny stan nie będzie trwał wiecznie. Nie zgodziłaby się na to. To, co mogła zmienić, znajdowało się w jej rękach. Znała już kapryśność kuli i, mimo śmiertelnego zmęczenia, postanowiła ciągle rozwijać nić. W ciemności, która ją otaczała, zaczęła zauważać jaśniejące światło kuli. Było to światło z samego jej wnętrza. Poczuła spokój. To chyba tego szukała, chodząc nad rzekę. Wiedziała też, że wszystko, co ją spotkało, było dobre.